Gram w takiej sztuce teatralnej, w której jedna z postaci mówi, że nam w obecnych czasach cały czas musi być dobrze. Mówi to z pewną goryczą, z zarzutem. I z jednej strony nie ma w tym nic złego, ale z drugiej uświadomiłam sobie coś, kiedy przed chwilą w radiu leciała piosenka, której, y, która mi się nie podobała. I od razu miałam potrzebę, żeby ją przełączyć. I złapałam się na tym, no, że wiadomo, w radiu nie można, ale normalnie na Spotify'u, na YouTubie od razu bym ją przełączyła. Ciekawa jestem, czy też coś takiego u siebie zauważacie, że jesteśmy przez to, że możemy się cały czas stymulować tym, czym chcemy, jesteśmy strasznie niecierpliwi, nie potrafimy znieść dyskomfortu i to nie jest dobre. Nie jest dobre to, że potrzebujemy się cały czas stymulować, bo przestajemy trochę doceniać życie, przestajemy też znosić w innych ludziach, na przykład w innych ludziach czy w sytuacjach codziennych to, co jest w sumie normalne, bo dyskomfort się przecież zdarza i zdarzać będzie. To jest tak jak z jedzeniem fast foodów. Przyzwyczajamy się do tego, że ten smak jest bardzo nabuzowany, po czym ciężko nam jest wrócić do jedzenia warzyw i owoców i rzeczy przyprawionych ziołami, które no, są dla nas naturalne i dobre i zdrowe, bo przyzwyczajamy się do ciągłego, intensywnego smaku. Podobnie jest niestety w relacjach. Coś musimy zrobić, musimy zrobić coś nieprzyjemnego, druga osoba robi coś nie do końca po naszej myśli i my jesteśmy mniej cierpliwi. Nie potrafimy tego znieść, bo na różnych forach czy na filmikach, którymi się karmimy, wszystko jest idealne albo emocje są bardzo intensywne. I mówię tutaj też o negatywnych emocjach, którymi potrzebujemy się karmić, a potem już normalna rozmowa z drugą osobą staje się nudna. Nie chce nam się słuchać swojej partnerki, nie chce nam się słuchać swoich rodziców, babci o tym, jaki minął dzień, bo to jest nudne. I według mnie to jest strasznie przykre.